Odkurzacze pionowe to rzadkość w moich rękach. Zazwyczaj wpadają one w ręce innego testera w naszym zespole. Tym razem jest zupełnie inaczej i w moje ręce trafił nie tyle sam odkurzacz, co znacznie bardziej wszechstronne urządzenie, jakim jest MOVA K trzydzieści Mix. Urządzenie to może przekształcać się z odkurzacza mopującego w podręczny odkurzacz ręczny, co czyni go kompleksowym rozwiązaniem do sprzątania różnorodnych powierzchni. MOVA K trzydzieści Mix przyjechała do mnie w dużym kartonowym opakowaniu, w którym znalazłam naprawdę bogaty zestaw części. Mamy tutaj oczywiście jednostkę centralną, którą możemy przekładać pomiędzy mopem a tradycyjnym odkurzaczem pionowym. Jest też kilka szczotek, ssawko-szczotka uniwersalna, szczotka, szczotka rolkowa oraz stacja bazowa, na której wszystko możemy ustawić. W opakowaniu znalazłam też dodatkową rolkę, filtr czy płyn do mycia podłóg. Zestaw naprawdę spory i na pewno będzie wymagał też znalezienia odpowiedniego miejsca dla niego. A jest też standardowa papierologia oraz szczotka do czyszczenia urządzenia. Całość prezentuje się naprawdę dobrze i widać, że producent zadbał tutaj o każdy szczegół, od doboru materiałów po kolor urządzenia. Teraz wystarczy tylko poukładać wszystkie części na stacji, podłączyć stację do ładowania, naładować jednostkę i możemy ruszać ze sprzątaniem. K trzydzieści Mix wyposażony jest w pojemny zbiornik na czystą wodę, pojemność sześćset mililitrów oraz zbiornik na brudną wodę, pojemność trzysta mililitrów w pozycji stojącej, trzysta pięćdziesiąt mililitrów w pozycji płaskiej. Bateria o dużej pojemności zapewnia do trzydziestu minut pracy w trybie mopowania i około pięćdziesiąt minut pracy w trybie odkurzania. Model K trzydzieści Mix wyróżnia przede wszystkim zaawansowana technologia samoczyszczenia z suszeniem gorącym powietrzem, temperatura około sześćdziesięciu stopni Celsjusza oraz inteligentnym systemem detekcji zabrudzeń. Otrzymał on również wysoką siłę ssania na poziomie osiemnastu tysięcy paskali, a inteligentny system automatycznie wyreguluje moc, co znacząco wpływa na efektywność sprzątania. Częstotliwość mopowania pięćset R P M gwarantuje też bardzo skuteczne usuwanie nawet uporczywych zabrudzeń. Wyświetlacz L E D umieszczony przy rączce oczywiście pokaże nam wykryty poziom zabrudzenia, poinformuje nas o tym, ile mamy jeszcze energii, czy jaki wybraliśmy ręczny tryb pracy. Zatem możemy też zmienić moc ssania ręcznie przez przycisk na rączce. Na uwagę zasługuje również system Lie Flat, dzięki któremu możemy położyć odkurzacz całkowicie na płasko i dojechać nim nawet do dalszych zakamarków naszego mieszkania. MOVA K trzydzieści Mix również świetnie radzi sobie z krawędziami. Otrzymała podwójny system czyszczenia krawędzi, który pozwoli na jeszcze lepsze sprzątanie nawet przy listwach podłogowych czy meblach. To, co jednak najbardziej mnie zaskoczyło, to MOVA K trzydzieści Mix to stosunkowo lekkie urządzenie, które do tego świetnie się prowadzi. Można powiedzieć, że wręcz sunie się po naszej podłodze, a my tylko robimy za ster. Jego waga to tylko trzy przecinek dziewięćdziesiąt osiem kilograma. Urządzenie nie jest też za głośne, znaczy się raczej odpada sprzątanie przy śpiącym dziecku, ale też nie jest jakoś super głośny. Maksymalny poziom hałasu to około siedemdziesiąt sześć decybeli.
Po zakończeniu sprzątania wystarczy tylko opróżnić pojemnik z wodą w przypadku używania mopa oraz pojemnik na kurz w przypadku używania tradycyjnego odkurzacza i w sumie gotowe. Pozostaje jeszcze kwestia czyszczenia rolek i ich wysuszenia. To dzieje się automatycznie w stacji i trwa około trzydzieści minut. Oczywiście warto też przejrzeć urządzenie co jakiś czas i doczyścić je w trudno dostępnych miejscach. Mogą się po prostu zaplątać włosy w rolkę czy szczotkę oraz nagromadzić paprochy w zakamarkach. Należy pamiętać też o zmianie filtra i przemyciu czasami pojemników na kurz i wodę. MOVA K trzydzieści Mix towarzyszy mi już około dwóch tygodni. Jest to jeden z nielicznych tego typu modeli, które do mnie trafiły. Trochę byłam nastawiona sceptycznie, w sumie mam robota sprzątającego i tradycyjny odkurzacz i ten pionowy wydawał mi się trochę zbędny. Jednak rzeczywistość jest trochę inna. Tego typu urządzenie jest dopełnieniem dla robota i praktycznie całkowicie zastąpił mi tradycyjny odkurzacz. Po prostu podchodzę pod stację, łapię za rączkę i jadę z nim tam, gdzie mi się coś rozsypało czy rozlało. MOVA K trzydzieści Mix świetnie sprawdziła się przy sprzątaniu kanapy, dywanu czy nawet suchych liści, które nawiało mi na balkon. Bez problemu też wysprzątał rozlany ketchup czy rozsypany ryż. Odkurzacz dojechał też jeszcze bardziej do krawędzi, do których nie dojechał robot sprzątający. Mniejsza jednostka też świetnie sprawdzi się przy sprzątaniu samochodu. Szybko, wygodnie i bez kabli. Czas pracy również jest wystarczający do wysprzątania niewielkiego mieszkania czy samochodu. Moje mieszkanie ma około pięćdziesiąt metrów kwadratowych i baterii spokojnie starczyło mi nawet sprzątanie i to nawet dwa razy. Czy mam jakieś uwagi? Szczerze ciężko mi się tutaj do czegoś na siłę przyczepić. To naprawdę dobry zestaw, który może znaleźć swoje miejsce w niejednym domu. MOVA K trzydzieści Mix to połączenie mopa i tradycyjnego odkurzacza ręcznego. Elegancki, lekki, wygodny w prowadzeniu i dobrze sprzątający zestaw. Cena sugerowana to tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć złotych, ale jak dobrze poszukamy, to może uda nam się nawet natrafić na jakąś ciekawą promocję. Nawet w tej cenie jest to zestaw, który warto rozważyć podczas swoich zakupów. Ten model na pewno zostanie ze mną na dłużej.